Hej, witam Was w kolejnym odcinku z otwierania prezentów. Pierwsza nam dała Niki Kotek. I nam dała połowę prezentów. Dała nam taką czapkę. Znowu Niki Kotek nam dała takie okulary. Niki Kotek mi teraz dała szelki. Niki Kotek mi dała okulary. Znowu Niki Kotek mi dała coś z kosmitą. Niki Kotek mi dała takie coś na głowę. Niki Kotek mi dała coś na szyję. Sara, nie, Sar Uz 00 mi dała takie coś. Znowu Niki Kotek mi dała taki kamyk i Niki i Kotek mi dała takie balony. No. I teraz muszę się przebrać. Serdecznie dziękuję za wszystkie prezenty. No, włączam audio. O, to z kosmitą było na ramię. No. Dziękuję naprawdę wszystkim za prezenty i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!